Pocophone wideo w 8K. No jak się to widzi? Super! Jakość jest niesamowita. Oczywiście musi mieć telewizor w 8K, żeby w pełni to zebrać. Aczkolwiek jeśli masz 4K, to też będzie to takie lepsze 4K. Będzie to widoczna różnica. I sobie tam. Zobaczmy sobie wodę. Jeziorko. Możemy zrobić zooma. To jest maksymalny. 6 razy. Coś tam pływa. I oddalam. Znaczy, bałem, że mi się nie wypadł. Jak mi wypadł, to koniec. Jeszcze to jest zbiornik oczyszczalni. Tam mi do oczyszczalni wpadł telefon, to ludzie. Dziwne, że to jest tak odkryte. To nie musi być zabezpieczone przed ludźmi, żeby cokolwiek wkładali. No nieważne. Autofokus. 8K. To w porównaniu do Samsunga Galaxy S20 Ultra to jest jakiś kosmos tutaj. To w 20 Ultra to była bieda. Bieda.pl. Tutaj jest normalnie, jakbym w 4K nagrywał. A to jest 8. To w 30 klatkach, a nie w 24. Dobra. Podejdźmy do tego. Zobacz, jakie wielkie śruby. O kurde. Tak. I zobacz, to jest taki wielki. On idzie aż tam. Widzisz? No właśnie. A tu stoi moje Lamborghini. Panini! Lamborghini. O. Rubel. No i w zasadzie tyle. Jedziemy. To było wideo sample w 8K. Cześć. Zakryję się, bo rozumiesz, żeby fale 5G nie przeszły. A jedziemy sprawdzić falę 5G, czy to działa. Ale to będzie w następnym wideo. To było tylko taki sampelek w 8K. Jeśli masz telewizor 8K, no to to będzie dla Ciebie prawdziwa gra. Myślę, że pozdrawiam i polecam. Na razie.